Nic nie robić, nie mieć zmartwień, chłodne piwko w cieniu pić, leżeć w trawie, liczyć chmury, gołym i wesołym być. Nic nie robić, mieć nałogi,
Wyglądamy z zewnątrz pociągu, machamy do wszystkich, którzy są na zewnątrz.
leniuchować, świat całować. Dobry panie, pozwól nam, jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka, konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy.
Wyjeżdżamy, proszę Państwa, z Austrii.
Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka, konduktorze
Kierujemy się na północ.
nie do Warszawy. O nie, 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 byle nie do Warszawy.
Wjeżdżamy na teren Francji. De France.
Nic nie robić, nie mieć zmartwień, chłodne piwko w cieniu pić, leżeć w trawie, liczyć chmury, gołym i wesołym być.
Powoli zbliżamy się do Paryża. Drodzy goście, zajeżdżamy na peron w Paryżu, wysiadamy z pociągu i panie tańczą w Paryżu kankana! Panowie dopingują! Drogie panie, prosimy w moją stronę, w moją stronę! I nóżki wyżej, wyżej, wyżej! Panowie, głośny doping! Wyżej, wyżej! No dobrze, może wystarczy, bo za, za bardzo się nam panie zmęczyły.